Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani się z ludźmi nie liczę, to jednak, ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie nachodziła mnie bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co mówi ten niesprawiedliwy sędzia. A Bóg? Czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, i czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Moi kochani, cała przypowieść, którą Pan Jezus mówi o tym niesprawiedliwym sędziu, pokazuje, jak warto wytrwale modlić się. I Pan Jezus chce zachęcić nas do wytrwałej modlitwy. Ale równocześnie jest świadomy, o czym świadczy to ostatnie pytanie w tym fragmencie, że żeby się wytrwale modlić, potrzebna jest wiara. Mówi, czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Bo ludzie będą to słyszeć, ale nie będą wierzyć, że modlitwa może cokolwiek zdziałać. Dlatego drugie czytanie mszalne mówi o tym, abyśmy czytali Pismo Święte. Wiara rodzi się ze słuchania Słowa Bożego. Żebyśmy mogli wytrwale się modlić, to musimy nieustannie podbudowywać swoją wiarę, wsłuchiwać się w to, co mówi Jezus i przyjmować, że te obietnice, które Bóg dla nas mówi, rzeczywiście mnie dotyczą. Skoro jestem ochrzczony, skoro należę do Chrystusa, to On przez śmierć przeprowadza mnie do nowego życia i przygotował dla mnie piękne królestwo. I rzeczywiście okazuje mi miłosierdzie i chce napełnić moje życie swoimi dobrami. Czytając o tym, wsłuchując się w to, co Bóg mówi, nasza modlitwa będzie odpowiedzią i będziemy błagać Boga, aby nam udzielił tych dóbr, które nam obiecał. Panie Jezu, umocnij naszą wiarę, że Ty wszystko nam dajesz. Przecież jesteśmy Twoimi dziećmi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.